Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj druga część Legio Cybernetica. Ja tak jeszcze z doskoku, jeszcze trochę to potrwa, niestety. E, ostatni odcinek był 13 kwietnia o Legio Cybernetice, no to mieliście czas, żeby zapomnieć. Warto sobie pr przypomnieć wcześniejszy odcinek, a my lecimy z tematem, jak wygląda organizacja. I na początek cytat. In eternem ferra mortis, to jest maksyma Legio Cybernetica z wysokiego gotyku tłumaczona jako wiecznej żelaznej śmierci. Będąc świadomym, iż Zjednoczona potęga obdarzonych częściową inteligencją maszyn wystarczyłaby do wzniecenia wojny domowej na skalę tej z czasów epoki zamętu. te kapłani już na samym początku istnienia Legio Cybernetyka postanowili podzielić służące w nim zastępy robotów na niezależne, relatywnie niewielkie oddziały nazywane kohortami. W ten sposób efektywnie ograniczono siłę pojedynczych arcymagosów związanych z Legio. Niszcząca moc automatów bitewnych została podzielona na kohorty liczące od 30 do 100 manipułów, z których każdy składa się z od 1 do 5 automatów. Na czele każdej z kohort a, posta postawiono starszego kapłana kultu maszyny, zaznajomionego z tajną wiedzą dotyczącą cybernetyków. Bezpośrednio podlegają im magosi Dominus, którzy dowodzą maszynami w trakcie bitwy, mermidonowie, którzy poprzysięgli służbę na rzecz danej kohorty oraz tych kapłani inżynierzy, serwitorzy i niewolnicy spełniający potrzeby kohorty zarówno na polu bitwy, jak i poza nim. Kohorty zostały wyposażone we własne sieci wsparcia, mobilne warsztaty, transportowce, pojazdy pancerne i lądowniki orbitalne, a w niektórych przypadkach nawet i okręty. Jednocześnie zakazano im tworzenia własnych kuźni i budowania nowych jednostek, co sprawiło, że kohorty Legio stały się całkowicie niezależne, całkowicie zależne od wzajemnych sieci zależności i zaopatrzenia oraz patronatu ze strony Wielkiego Lorda Maszyny, Mechanikum i światów kuźni. Legio cybernetyka specjalizuje się tylko w jednym z licznych i rozległych obszarów tajemnic technologii konstruowaniu i dbaniu o wszystkie roboty służące imperium. Wszystkie automaty bitewne, przypisane do sił Imperialnej Armii i Legionów Kosmicznych Marines, jako wsparcie bitewne i siła robocza, pochodziły właśnie z Legio Cybernetika. U szczytu swej potęgi legio było zorganizowane w kilka tysięcy kohort, choć jedynie niewielki procent wszystkich sił organizacji był wówczas aktywny. Każda z kohort była zorganizowana w manipuły liczące od 3 do 5 maszyn prowadzonych przez Tehadepta. Choć liczba manipułów w danej kohorcie mogła się znacznie różnić, bardzo rzadko przewyższała ona liczbę stu. Jednak kohorta była zazwyczaj rozciągana na jedną siłę uderzeniową Astartes, złożoną z kilku zakonów, a w przypadku sił imperialnej armii jedna kohorta przysługiwała jednej sile zadaniowej. Sytuacje, w których na polu bitwy wykorzystywano więcej niż 4 lub 5 manipułów, Zależa... Należały do rzadkości. Szczyt aktywności sił Legio nastąpił w czasach Herezji Horusa, kiedy te automaty bitewne były wykorzystywane o wiele częściej, zarówno przez lojalistów, jak i zdrajców. Obie strony konfliktu robiły co mogły, by minimalizować straty w ludziach do czasu nadejścia decydującej bitwy w danej strefie wojny. Każdy manipul był w pełni niezależnym oddziałem pod dowództwem tehadepta, który nadzorował pracę robotów na polu bitwy. Tehadepci byli odpowiedzialni głównie za ich programowanie i monitorowanie ich postępów w trakcie walki. Ich zadaniem było również monitorowanie ogólnego postępu przypisanego im manipułu oraz upewnianie się, że uszkodzone, niezdatne do dalszej walki maszyny były niszczone tak szybko, jak tylko było to możliwe. Miało to na celu niwelowanie zagrożenia wynikającego z niepoprawnego działania automatu w trakcie walki. Zadanie to nie należało jednak do najtrudniejszych, jako iż każdy automat bitewny był wyposażony w systemy autodestrukcji. W Legio Cybernetyka służyło również wielu pomniejszych tych adeptów, którzy zajmowali się konserwacją i naprawą funkcji maszyn pomiędzy starciami. Ich obecność na samym polu bitwy nie była zakazana, ale pojawiali się na nim niezwykle rzadko. Mówi się, że dzięki swojej umiejętności skutecznego naprawiania wszelkiego rodzaju imperialnego ekwipunku. Tehadepci z Legio byli warci co najmniej swojej wagi w częściach zamiennych. Członkowie Legio Cybernetyka mieli unikać cybernetycznych augmentacji, które były niezwykle popularne wśród ich kolegów z mechanikum. Ograniczali się jedynie do bionicznych ulepszeń, które nie wpływały na ich wygląd i nie zmieniały ich czysto ludzkich aspektów. Mimo to ci, którzy znają członków Legio doskonale wiedzą, iż okazywanie przez nich ludzkich odruchów ma miejsce dość rzadko nawet dziś. Starsi rangą techadepci Legio są znani z noszenia obłożonych okablowaniem szat mechlordów, dzięki którym ich status jest widoczny dla wszystkich wokół. Dodatkowo wszystkim starszym stopniem techadeptom towarzyszyły, towarzyszy mały manipuł robotów będących ich osobistą gwardią przyboczną. Jak wygląda personel Legio Cybernetika? Magos Dominus, nazywany także Tech Kapłanem Dominus, jest mistrzem tajemnej sztuki technologii wykorzystywanej przez Legio cybernetika, przekazanej mu na mocy prawa do tworzenia i kontrolowania automatów bitewnych przez kapłaństwo Marsa. Przekazana mu wiedza opiera się o mroczne sekrety z czasów mrocznej epoki technologii. Tak dziwna, niezrozumiała i zroz... związana z ogromnym zagrożeniem wiedza, ma jednak swoją cenę. Zgodnie z doktryną Mechanikum. Ciężar odpowiedzialności związany z wiedzą dotyczącą dworzenia częściowo świadomych maszyn wiąże się z zamknięciem sobie drogi do prawdziwej władzy w strukturach kultu maszyny. Będąc tego świadomym, pierwsi magosi Dominus Legiot utworzyli wraz ze swymi akolitami nowe stronnictwa i sekty, różniące się specjalizacją technologiczną. Z czasem zaczęło zachodzić, dochodzić między nimi do podziałów, co na przestrzeni dziesięcioleci zamieniło się w rywalizację oraz walkę o władzę, wiedzę i zasoby. Jednocześnie Legie robiło, co mogłoby ukryć fakt istnienia w ich organizacji wewnętrznych walk przed resztą mechanikum, co, biorąc pod uwagę tajemniczość ich organizacji, przez długi czas uchodziło uwadze reszty kultu maszyny. Ci z członków Legio, którzy służą także w szeregach tajemniczej Tagmaty, rzadko należą do najważniejszych postaci w Legio cybernetika. Mimo to służą oni Magosowi Prime albo w ramach złożonej przysięgi, albo w ramach wiążących Legio z arcymandrytem stojącym na czele Tagmaty, przyrzeczeń lojalności. Kowal danych to kolejna, kolejna specjalizacja tutaj, to specjalistyczna ranga tych kapłanów, programująca roboty na poziomie manipu, często czyniąc to na polu bitwy. Mają oni dostęp do, zapierających dech, do zapierającego dech w piersiach arsenału oraz tajemnic światów kuźni, wykorzystując je głównie dla obrony siebie i podległych im robotów. Od czasu zakończenia się herezji Horusa, roboty Legio Cybernetica są całkowicie kontrolowane przez swoich mistrzów, nie przez bioplastyczne mózgi i przypominające układ nerwowy sieci konstruktów mechanikum, ale przez sankcjonowane doktryny oraz fuzję biomaterii z elektroniką. Srebrne płytki z oprogramowaniem dla automatów bitewnych, obiekty nie większe od kart imperialnego Tarota, stały się głównym wyposażeniem kowali danych Legio Cybernetica, wyruszających na wojnę z manipułami robotów. W gnieździe danych umiejscowionym tuż pod płytą na pierśnika każdego z robotów umieszczone są specjalne protokoły dowodzenia, stymulujące każde zachowanie maszyny. Zazwyczaj ograniczają się one do optymalizowania umiejętności każdej z maszyn do niszczenia przeciwników w jak najbardziej spektakularnym stylu. Jeśli towarzyszący danym maszynom kowal danych życzy sobie wprowadzenia zmian w zachowaniu robotów, np. Na, na nastawiony na szturmowanie wrogich pozycji protokół zdobywcy, musi wpierw ręcznie usunąć wetkniętą w gniazdo danych kość pamięci, a w jej miejscu zostawić inną. W przypadku, gdy manipuł robotów wejdzie w tryb walki, w nie ma żadnego kowala danych, Maszyny z tego oddziału będą wypełniały a w pobliżu nie ma żadnego kowala danych maszyny z tego oddziału będą wypełniały postanowienia ostatniego wczytanego im protokołu, aż do wyczerpania się ich baterii, co zazwyczaj zajmuje długie solarne tygodnie nieprzerwanego dynamicznego ruchu. Kult mechanikus w pełni akceptuje to zagrożenie i ograniczenie, jako iż obdarzanie maszyn oprogramowaniem pozwalającym im na choć jedną, w pełni niezależną myśl, jest ściśle zakazane przez ich własne prawo. Na przestrzeni wieków służby pod sztandarem Imperium Legio Cybernetica wyprodukowało wiele różnych modeli robotów. Wiele z nich okazało się być sporymi i głośnymi sukcesami, jednak na przestrzeni długiej i krwawej historii Imperium Legio utrzymało nieprzerwaną produkcję jedynie pięciu z nich, najprawdopodobniej z uwagi na fakt ich skuteczności w porównaniu z kosztami produkcji. Część zaprojektowanych i wyprodukowanych przez Legio maszyn okazała się być jednak totalną klapą. Za najlepszy przykład może tu posłużyć źle wspominana klasa automatów bitewnych Castigator, która była tak ciężko obłożona pancerzem, iż w efekcie poruszała się wolniej od piechoty, którą miała chronić i wspierać ogniem. Zdolności przetrwania tej klasy robotów nie miały większego znaczenia w obliczu faktu, iż do walki wykorzystywały one zaledwie jeden bolter. I teraz przechodzimy do wzorów i klas robotów, jakie, jakie są: Baharat. Klasa robotów Baharat została zaprojektowana do walki z wieloma pozbawionymi ciężkiego pancerza żołnierzami wroga naraz. Jako maszyna mierząca ponad 4 metry wysokości stanowi ona ciężką masę metalu i syntetycznych mięśni, dźwigających dwa montowane po obu stronach ramion obrotowe autodziała. Pozbawione wszelkich cech twarzy maski tych robotów są Obliczem beznamiętnej śmierci dla wszystkich wrogów Imperium, do których Baharat zanadto się zbliży. Kasztelan to roboty, kla roboty klasy kasztelan, to maszyny przeznaczone do celów e, walki ogólnej i szturmów, idealnie sprawdzające się w wielu sytuacjach bitewnych. Są one uzbrojone w dwie rękawice mocy i ciężki bolter zamontowany tuż nad podwoziem. Konfiguracja uzbrojenia kasztelanów może się co prawda różnić, jednak pakiet rękawic mocy i ciężkiego boltera jest uznawany za konfigurację standardową i niezwykle skuteczną przy oblężeniach i walkach z wrogimi pojazdami. Do wariantów standardowego kasztelana należą: kasztelaks, najbardziej powszechnie spotykany wzór robotów Legio w galaktyce. Kasztelaksy są jednostkami przeznaczonymi do celów walki ogólnej, zaprojektowanymi jeszcze w czasach Wielkiej Krucjaty i powstałymi jako udoskonalenie jednego ze starożytnych modeli robotów. Jako maszyny przeznaczone do prac oblężniczych i prowadzenia przytłaczających wrogie siły szturmów, automaty bitewne kasztelaks przypominają o ociężałe, humanoidalne machiny o bardzo agresywnych i wrażliwych duchach maszyny. Kasztelaksy walczą w oddziałach. Kasztelaksy, Kastelaksy w oddziałach liczących od jednej do pięciu maszyn. Ich standardowa konfiguracja uzbrojenia składa się z boltera i działa boltowego. Dużym plusem kasztelaksów jest ich umiejętność prowadzenia celnego, przytłaczającego ognia ciągłego w trakcie marszu. Kolejnym rodzajem e, e, wariantem standardowym Kasztelana jest Kastelan. Tamten był Kastelaks, ten jest Kastelan. Klasa ogromnych starożytnych robotów zaprojektowanych ponad 10 tysięcy lat temu. Kastelany są idealnym przykładem na efektywność procesu zmiany przeznaczenia technologii przez kult maszyny. Są one prawdziwie niepowstrzymane, a ich jedyna wada, przypada w udziale wszystkim zwykłym maszynom. Kastelany, podobnie jak wszystkie inne cybernetyki w imperium, podążają za wydanymi im instrukcjami co do Joty, nawet jeśli prowadzą je one ku ich nieuchronnej zagładzie. Obecność kowali danych przy postępujących w stronę wroga kastelanach jest absolutnie konieczna, bowiem w przypadku niewymienienia kości danych z gniazd pamięci kastelanów, zwyczajnie nie zatrzymają się one na widok wroga, a zamiast tego będą iść dalej do czasu zatrzymania ich wyczerpania się im baterii lub ich zniszczenia. Kiedy jednak wgrany protokół nakazuje im niszczyć, kastelany zgodnie z poleceniem będą niszczyć. I standardowa konfiguracja uzbrojenia obejmuje dwa warianty. Jeden z nich przewiduje uzbrojenie w postaci zestawu pięści mocy, a drugi bliźniaczo sprzężone blastery fosforowe. Ich uzbrojeniem drugorzędnym umieszczanym na pancerzu jest kombustor zapalający oraz albo dodatkowy blaster fosforowy. Kolejnym e, robotem z Legio cybernetika jest Katafrakt. To są roboty Katafrakt, to są maszyny ciężko opancerzone do celów ogólnych, Radzące sobie w niemal każdej sytuacji ich wszechstronność w zakresie szerokiego wachlarza, ról, jakie można im przypisać, w trakcie bitwy, sprawia, że maszyny te cieszą się sporą popularnością i zapotrzebowaniem. Zakres dostępnej dla tego modelu broni jest o wiele szerszy niż ma to miejsce w przypadku innych maszyn Legio Najbardziej powszechnie spotykaną konfiguracją uzbrojenia jest w ich przypadku działo laserowe umieszczone nad podwoziem. Bolter montowany na jednym ramieniu i miotacz ognia na drugim. Przez wiele imperialnych dowódców katafrakty uważane są za maszyny zdolne do wygrania każdej bitwy. Kolejnym, e, kolejną klasą jest klasa robotów Kolosus. Została zaprojektowana jako broń oblężnicza. Standardowa konfiguracja uzbrojenia do, te, dla tego modelu automatu obejmuje młot oblężniczy montowany zamiast jednego z ramion maszyny i bolter montowany na drugim. Sam młot oblężniczy świetnie sprawdza się przy burzeniu niewielkich fortyfikacji i walce w zwarciu. Uzbrojeniem dodatkowym montowanym na podwoziu maszyny jest broń Multimelta. Kolosusy są znane w Gwardii Imperialnej głównie jako tańsza alternatywa dla artylerii. Kilka robotów klasy Kolosus znajduje się na stałym wyposażeniu Ordo Reduktor głównie do celów testowania nowej i eksperymentalnej broni oblężniczej. Zdobywca. To są roboty. roboty klasy Zdobywca zostały zaprojektowane do walki w sytuacjach, gdy siły Imperium spodziewają się ciężkozbrojnego oporu. Największą zaletą tego modelu automatów jest ich siła ognia w połączeniu z ciężkim pancerzem. Na jednym z ramion Zdobywców montuje się autodziało, podczas gdy na drugim pięść mocy. Tuż nad podwoziem Zdobywcy noszą także ciężki bolter. Ta szczególna klasa robotów idealnie nadaje się do prowadzenia wszelkiego rodzaju szturmów, walki z wrogimi pojazdami i dreadnotami. I jeszcze na koniec dzisiaj ostatni robot klasy Domitar. To są to ostatnie automaty bitewne, które weszły do masowej produkcji na wielu światach kuźni przed wybuchem schizmy marsjańskiej. Domitary to o wiele bardziej skomplikowany wariant starożytnego wzoru zdobywcy. Jako maszyny większe od bardziej powszechnych kastelaksów, u boku których niekiedy walczą, Domitary są od nich znacznie szybsze, a nawet zdolne do przebiegnięcia całego pola bitwy i zostawienia sił sojuszników w tyle. Celem ich szaleńczego biegu jest wbicie się w ściany sił przeciwnika i rozniesienie jej na strzępy. Ich metalowe, odporne na wstrząsy ciała same w sobie stanowią broń, podczas gdy zadawane przez nie ciosy są dodatkowo wzmacniane przez wbudowane w te maszyny grawitacyjne młoty. Pozwala im to na wgniatanie czołgów, a jak okazało się wraz z wybuchem herezji Horusa, nawet i piekielnie twardych adamantowych sarkofagów Dreadnotów. Jako maszyna opracowana z myślą o przełamywaniu wrogich linii, Domitar był niegdyś robotem bez porównania potężnym na tle reszty arsenału Legio Cybernetika. Jego taktyczna elastyczność została zwiększona wraz z zaprojektowaniem pierwszych modyfikacji poprzez umożliwienie montowania na nowych modelach wyrzutni rakiet przystosowanej do strzelania rakietami różnego rodzaju. I tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek na temat Legio Cybernetika. Mam nadzieję, że kolejny odcinek będzie całkiem niedługo, a jeśli nie, to będzie całkiem długo. Tak więc, do usłyszenia następnym razem, trzymajcie się, cześć. Wejdź na patronite i wesprzyj projekt.